Jestem alkoholikiem, no i mam Wiesiek, no tutaj nas, dzięki, że ja dzisiaj tu też przyszedłem i coś, coś, coś znowu zrozumiałem. Wiecie, kiedyś w latach osiemdziesiątych to tutaj krążył taki tekst: Bóg kocha anonimowych alkoholików, nie? <clears throat> I tak, i tak, i, i tak z tego, co tutaj Jurek mówił, ja też miałem taki okres, no ja, ja, ja nie piłem czternaście lat i, i mnie mój najstarszy syn powiedział, mówi, ja nie mam pretensji do ciebie za to, co ty chlałeś, nie? Tylko mam za to, co, jak ty nas stresowałeś, jak ty nie piłeś, nie? I, i, i mój, mój jeden syn i tam drugi, nie wiem, czy jest moim synem, ale no tam synem, ma chyba moje nazwisko, nie, nawet nie wiem, bo ich kilkanaście lat nie widziałem. I się biczowałem cały czas z tego powodu. Cały czas, nie? Bo ja byłem kawał drania właśnie, jak, jak ja nie piłem. Nie? Ja mam, ja mam, ja mam, mnie się bandyci nie bali, jak ja pi-, byłem pijany. Ale mnie się boją, jak ja nie piję.
Mhm. Mhm.
Mnie się zawsze paru jeszcze żyje. Oni przechodzą koło mnie, mieszkam koło monopolu i zawsze się patrzą w moje okno, nie? Ale kiedyś to podchodzili i walili, jak piłem. Teraz nie podejdzie, nie? Nie zastuka, bo się boi. No bo, bo ja jestem groźny właśnie, jak nie piję, nie? Nie to, że jak piję. Jak piję, to ja odpuszczę i tak dalej, a tam. Mnie się nie chce, lenistwo. Bo ja zobaczyłem, że istotą moich wad, wad jest lenistwo. Ja nawet teraz nie piję. Słuchajcie, dla mnie w tych sugestiach jest wykonać dwa telefony dziennie do alkoholików, którzy są na początku drogi. No daj spokój. To jest takie trudne, ale no, gdzieś to robię. I, i wam powiem to, że tak jak tutaj Jurek mówił o tym, o tym, że jacy jesteśmy, jak nie pijemy, to do mnie doszło to, że są więksi dranie ode mnie, nie? I nie byli alkoholikami. I nie są. A, a ja, no tak jak każdy tam szukałem przyczyn tego alkoholizmu i mnie wychodzi jedno, z dzieciństwa mi to wyszło. Nie? Ja się nie urodziłem alkoholikiem, nie? Tylko poprzez dzieciństwo. Ktoś mi dał tak w dupę, że zacząłem pić yy, no, w sposób nienormalny. Nie? I w końcu doszedłem do tego, że alkohol był dla mnie lekarstwem. Przecież ja, gdyby on był cały czas, ja bym pił na sto procent, ale on już przestał mi pomagać. Nie?
Mhm.
Na te moje Te moje wy... nieprzystosowania. Co z tego, że ktoś mi powiedział, jak ty się zachowujesz i tak dalej, czy tam żona, bo może byś tam co, tam. To. Poszedłem, dałem w palnik i, no i wracałem i tam pokorny, cichy i tak dalej. Ale to, tak, ale, ale to przestało działać, nie?
Wyleciał.
Przyszedł taki moment, że ja piłem ćwiartkę nic, piłem pół litra nic i później znowu zasypiałem i znowu budziłem się, musiałem pić i żadnej ulgi, żadnej przyjemności. Czyli yy, ja zobaczyłem jedno, że ja sobie nie mam co dowalać tak, nie? Bo yy, ja i tak dużo zrobiłem, a ja cały czas poprzez tą swoją pychę, właśnie też znowu pychę, chciałbym być taki idealny, nie? Taki dobry, taki fajny, nie? Ja nie będę fajny. No. Dla, dla mnie już, już, już samo to, że, że mogę spojrzeć krytycznie na siebie, no to, no to już jest dużo, nie? Ale pewnych cech, ja naprawdę nieraz, nieraz słuchajcie, mnie się wydaje, że, no, że już jest wszystko dobrze i pies za ścianą zaczyna szczekać, na górze tam na tym stepterze zaczyna tam sobie ćwiczyć, ja mówię, ja cię wyćwiczę, tam się wyćwiczę, stepter ci na łeb założę, ale wiem, że od razu z mety idę siedzieć, no nie? Jak tego zastraszę, że się obsra ten z tym psem, on potrafi do dwudziestej drugiej trzydzieści, ma taki bum, bum, subwoofer sobie puszczać, nie? I później, później, później Magda mi często mówi, a przypominaj sobie, jak ty o czwartej rano kolumny po pięćset watów włączałem. I, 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 balanga, bo Wiesio wrócił. Po prostu, nie? I tak dalej. Także ja, ja się często pytałem, skąd ten tekst, dlaczego Bóg kocha anonimowych alkoholików? Bo ja potrafię sobie wytłumaczyć, skąd te draństwo się we mnie wzięło, nie? Skąd te e, charakter. E, I niektórzy nie, nieraz mówią, że najpierw byłem, e, najpierw były wady charakteru. E, dobrze, ale skąd to się wzięło? Skąd się wzięły te, te wady charakteru? To właśnie użalanie się, te urazy, te lęki. Lęk, lęk był tak samo przyczyną. Ja się bałem i po prostu piłem, nie? Mi się wydawało, że, że, że się nie boję. Ale jak się napiłem, to jeszcze bardziej się nie bałem. No nie? Jeszcze lepiej mi szło. A także yy, bardzo wam dzisiaj dziękuję za te spotkania. Trochę znowu zrozumiałem. Dzięki.